O, ale mam aureolę teraz, ale jaja. Santa Ewelina. Zapraszam Was na film. Cześć moi drodzy, spotykamy się ponownie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, a w sumie to ja porozmawiam w monologu do Was, o tym, dlaczego nie łączę się z świętem Halloween, dlaczego tego nie świętuję, chociaż dla mnie to w ogóle nie jest święto, hello. Dlaczego wybijam to skutecznie moim dzieciom z głowy, dlaczego dla Polski pierwszego listopada jest również bardzo takim mocno energetycznie intensywnym dniem. Co to w ogóle jest egregor, bo on tu będzie miał to słowo, to z czym się wiąże egregor, będzie tu miał najważniejsze znaczenie oraz o tym, co może zdziałać kolektyw. Także zostań tu, jeżeli interesują Cię te tematy. W dzisiejszych czasach wszyscy wiemy, że wiemy, mamy taką świadomość, którą nam przedstawiono, że święto Halloween to jest takie amerykańskie święto i faktycznie w tych rejonach jest ono najbardziej kultywowane, czyli przyszło w sumie do nas ze Stanów Zjednoczonych, ale tak naprawdę pochodzi ono od Celtów, ponieważ trzydziestego, ponieważ Celtowie uważali, że trzydziestego pierwszego października dusze zmarłych odwiedzają ziemię. I co wtedy robili? Zama- ubierali straszne, straszne maski, aby te duchy najzwyczajniej w świecie odpędzić. Ale czy to działało? Czy to było siłą sprawczą, żeby ich faktycznie, żeby, żeby te pozaziemskie już istoty ze świata dusz odpędzić? No i my tak sobie zabieramy te święta, e, zabieramy sobie i tu nie mówię tylko i wyłącznie o Halloween, ale na przykład święto Holi, które również warto się zainteresować, którego również warto się zainteresować genezą, bo jest bardzo ciekawe. To, że u nas tutaj mówi się, że jest to święto miłości, tolerancji, teraz już em, takiej akceptacji, to warto sięgnąć po genezę, skąd ono się tak naprawdę wzięło i zachęcam Was do poszukania o tym na internecie, bo dzisiaj nie o tym akurat, ale zachęcam Was do poczytania o tym, skąd się wzięło święto Holi. Ale wracając do święta Halloween, które u nas już w Polsce i ogólnie w Europie jest już coraz mocniej, że tak powiem, kultywowane i wybierane na super imprezy. Ja nie obchodzę tego święta, choć dla mnie ono nie jest świętem w ogóle, ponieważ ja nie widzę na przykład nic fajnego w tym, że miałabym się przebrać za jakąś straszną postać, albo że moje dzieci miałyby przebrać się za jakąś straszną postać, za postać jakiegoś ducha, za postać kogoś, kto straszy, nie wiem, z, z połową twarzy urwaną w specjalnym makijażu, choć nie powiem niektóre makijaże, bo oczywiście um, Internet i social media tonęły w, w, w tych wszystkich pomysłach makijażowych. No, niektóre makijaże naprawdę były imponujące, ale nie sam fakt wyglądu, tylko to, jakie ktoś ma zdolności artystyczne, żeby taki makijaż, żeby taki makijaż wykonać. Ale wracając do święta Halloween. No i teraz zastanówmy się. Dla Celtów miało to jakieś znaczenie. Przybierali taką, a nie inną formę um, świętowania tego dnia. A jakie znaczenie ma dla nas? Dzieciaki przebierają się za straszne postacie, postacie z horrorów. No i to już nie jest fajne, ponieważ w ten sposób oswajamy to, co jest straszne, oswajamy to, co jest demoniczne, oswajamy tak naprawdę zło, oswajamy coś, co tak naprawdę nie powinno być dla nas czymś naturalnym, nie powinno być dla nas czymś fajnym. I dla mnie największym takim, uważam, zagrożeniem jest to, że właśnie pozwalamy dzieciom, albo przynajmniej ja mówię za siebie, bo każdy z Was decyduje za siebie, ale dla mnie, tak patrząc na to i obserwując, uważam, że właśnie największym zagrożeniem jest to, że pozwalamy dzieciom przebierać się za takie stworki biegające od domu do domu i tak naprawdę z jaką intencją? Pozbierania cukierków, tak? Ale dlaczego musimy to robić, ubierając się i ubierając nasze dzieciaki w tak straszne um, rzeczy? Tym bardziej musimy sobie zdawać sprawę z tego, co to jest egregor i jak ten egregor działa, ponieważ egregor y, święta, święta Halloween oraz dla Polski szczególnie święta e, Wszystkich Świętych, święta Zmarłych jest bardzo mocno. A czym jest egregor? Egregor jest tworem astralnym, który jest stworzony z takiego jakby łańcucha wspólnych myśli, intencji, zamierzeń i jest on bardzo silny, tym bardziej w takich świętach jak to, które no, gdzieś tam jest bardzo cienkie, jeżeli tworzy taką bardzo cienką granicę, jeżeli chodzi o ten świat duchowy, świat dusz z tym światem, w którym teraz żyjemy, z tym światem ziemskim. Często bardzo nieświadomie jesteśmy wkładani właśnie w tą taką zbiorczą myśl, gdzie idziemy za tłumem, robimy to, co wszyscy, no i ten egregor jest wtedy bardzo silny, ponieważ wytwarzamy jeszcze bardziej, zwiększamy to magiczne pole, które ma na swoim, na, które, które ma swój cel, słuchajcie, ma swój cel. I nie zawsze jest to dobry cel, ponieważ kolektyw, jak wiemy, mają, ma ogromną siłę. Wszelakie zjazdy, spotkania, wspólne medytacje, kręgi kobiet. Spójrzcie, jakie, jaka, jaki mały krąg może mieć, jaką może mieć ogromną siłę, jak bardzo może, może podnosić nasze wibracje. I teraz wyobraźcie sobie, że jest taki bardzo mocny, silny egregor połączony z tylu milionów myśli, z tylu, nawet tysięcy myśli, gdzie świętujemy to Halloween i ten egregor jest tak mocny, ta jedna myśl, intencja zabawy poprzez coś strasznego jest mocna i jak bardzo ta linia między światami, tym światem tym duchowym, a światem naszym tutaj ziemskim jest cienka i co? Możemy ściągnąć sobie tutaj do nas, do naszego domu coś, czego my tak naprawdę nie chcemy, bo są takie momenty w roku, gdzie po prostu świat dusz tylko czeka na to, aby przedostać się tutaj i w jakiś sposób żywić się naszą nie tylko energią. Dlatego ja jestem daleka od uznawania albo może świętowania takich rzeczy, ponieważ znam zagrożenie i wiem, jakie może to być zagrożenie dla nas, istot żyjących tutaj na Ziemi, w momencie, gdy pozwolimy sobie, aby ta bariera, ta cienka bariera, która jest w tym czasie cieniutka naprawdę między tymi dwoma światami, została w pewien sposób załamana. Więc jeżeli my jesteśmy, tym bardziej jesteśmy czegoś nieświadomi, a idziemy, brniemy w to, to nawet nie wiemy, jak możemy się ochronić, że na przykład w takim dniu należy się oczyścić, że należy wziąć kąpiel na przykład w soli, albo oczyścić się jakimś kadzidłem, aby się najzwyczajniej w świecie zabezpieczyć. Widzicie, ja już od kilku dni noszę, noszę ze sobą malę z turmalinu, a turmalin jest kamieniem ochronnym między innymi i w taki sposób również się zabezpieczam, bo ja też czuję, że ta energia, naprawdę to połączenie tych dwóch światów, ta, że ta energia jest już bardzo, ale to bardzo silna. No i teraz tak, co oznacza dla Polski ten pierwszego listopada, bo jak wiemy, święto Halloween jest trzydziestego pierwszego października i od razu zaraz mamy, i od razu zaraz mamy święto Wszystkich Świętych, święto Zmarłych w Polsce. No i kolejny egregor się tworzy, ponieważ po raz kolejny jest to święto poświęcone duszom, poświęcone, święto poświęcone zmarłym, dlatego w tych dniach ogólnie i te, te, te dwa święta bardzo ze sobą, bardzo się tak ze sobą zakleszczają, w związku z czym ten egregor właśnie, ta, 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 ta linia, ta ścianka między obiema światami naprawdę jest bardzo, bardzo cienka. Więc w tym momencie, nawet gdy przychodzimy z cmentarza, dobrze jest po prostu, jeżeli dbamy o takie rzeczy, dbamy o naszą taką, dbamy o naszą energię, o naszą przestrzeń, zachowujemy to B H P energetyczne, dobrze jest po prostu się okadzić, czy też wykąpać się w soli. Egregor również bardzo łatwo można odnieść do każdej sytuacji, bo wyobraźcie sobie, że na przykład jest jakaś rzecz, e, którą przekazujemy, pokazujemy, jak na przykład programy w telewizji, e, jak na przykład religie, również sekty działają na zasadzie egregora, ponieważ im więcej osób w tym wierzy, tym bardziej ta energia jest bardziej, tym, tym ta energia jest silniejsza. I to jest właśnie ener-, to jest właśnie ten egregor, egregor, siła kolektywu, ogromna siła kolektywu, którą tworzymy. Na przykład, jeżeli jest brama lwa w sierpniu, wiemy, bardzo mocny energetyczny portal i im więcej osób wierzy, że ta brama, wierzy, wie, że ta brama lwa jest tak mocna, że pomaga na przykład w rozpoczynaniu nowych rzeczy, w urealnieniu naszych pragnień i im więcej osób robi rytuały w tym czasie, tym ta energia również jest mocniejsza, bo jest ta siła kolektywu. I teraz wyobraźcie sobie, że jeżeli my robimy na przykład rytuały, nie mamy świadomości i robimy jakieś rytuały przyciągające miłość, przyciągające obfitość i ogólnie jakieś rytuały w czasie tych dwóch egregorów, czyli takich mocnych, które łączą się właśnie z tym światem dusz, wysyłają naszą energię z, do, do, do tego, do tego świata, to wyobraźcie sobie, że my sobie nawet możemy krzywdę zrobić tymi rytuałami, ponieważ my tak naprawdę nie wiemy, co ściągniemy do siebie. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, nie siedzi w tym, nie pracuje w tym, to naprawdę można sobie wyrządzić krzywdę i ja absolutnie nie zalecam, aby w takie mocne dni energetyczne były robione jakiekolwiek rytuały. W tym roku no, Wszystkich Świętych zbiegł się z Nowiem Księżyca w Skorpionie, więc w ogóle już bardzo, bardzo mocny energetycznie dzień, ale wracając do tego, jak działa kolektyw. No działa on tak, że my z naszą energią wszystko maksymalizujemy, podnosimy. Dlatego tak również ważne są spotkania, spotkania w większych grupach, tworzenie właśnie jakichś takich kręgów, ponieważ my w tej dobrej energii się umacniamy, dzielimy się nią, przekazujemy i to jest bardzo silny masyw energetyczny, który może nas wspierać, ale to może iść również w drugim kierunku. W takich dniach właśnie mocnych jak teraz Halloween, czy na przykład Dzień Wszystkich Świętych. I musimy się, zanim, tak wydaje mi się, zanim zaczniemy w ogóle wchodzić w jakiekolwiek tematy, które nie są nasze, bo na przykład, no widzicie, tutaj wiemy, że Celtowie zapoczątkowali święto Halloween, czyli gdzieś tam wcześniej żyli, osiadali się na terenach Anglii, Szkocji, Irlandii, czyli to było w Europie, po, powędrowało do, do Stanów Zjednoczonych, ponieważ z jakiegoś powodu to tam zaistniało, spodobało się i wraca to z powrotem do Europy, ale już z całkiem innym znaczeniem. Z jakim znaczeniem? Z oswojeniem zła. Przez kogo? Przez dzieci, ponieważ to dzieciaki też chodzą i zbierają to, co, co nazywamy cukierkami, słodyczami, cukierek albo psikus, czyli co? Coś fajnego. Dla dzieci słodycze kojarzą się z czym? No z czymś fajnym, z bardzo takim pozytywnym, z takimi emocjami. No kto, które dziecko cukierków nie lubi? No pewnie się znajdzie kilka, ale nie dużo. No i teraz wyobraźcie sobie, jak oswajamy to zło, jak oswajamy nawet ten świat dusz właśnie przez te słodycze, w tym akurat dniu konkretnym przez te słodycze, bo dzieciom słodycze kojarzą się z czymś super, z czymś fajnym, z czymś niegroźnym. No i chodzą takie dzieciaki od domu do domu, niby niegroźnie, a tak naprawdę nie wiemy, co podświadomie zostaje im programowane. Dlatego zastanówcie się, zanim wyślecie wasze dzieciaki w taki sposób zbierać słodycze. I teraz tak, przez takie przekazywanie nam czegoś, my naprawdę jesteśmy jakimś takim przekaźnikiem do czyjegoś planu. I nie myślcie sobie teraz, że mnie w jakiś sposób odkleiło, tylko po prostu mówię to, co myślę, mówię to, co widzę, zauważam na przestrzeni lat. Czyli ktoś coś wprowadza, my płyniemy za tym trendem, idziemy, idziemy, a tak naprawdę realizujemy czyjś plan i nigdy nie wiemy, co on ma na celu, bo tak naprawdę nie rozumiemy tego, po co to w ogóle powstało. A już w ogóle ten egregor, który powstaje właśnie tego trzydziestego pierwszego października, jest tak silnym egregorem, bardzo negatywnym, że to jest w ogóle idealny dzień dla osób, które zajmują się najzwyczajniej w świecie czarną magią, bo wiedzą, że wtedy jest to najmocniejszy dzień i też historia mówi, że właśnie najwięcej uroków czy też klątw było rzucane właśnie w tym dniu, ponieważ ma on najsilniejszą i najmocniejszą, że tak powiem, moc. Dlatego tak bardzo, bardzo ważne jest to, abyśmy naprawdę zwracali uwagę na to, gdzie kierujemy naszą energię. Ja już bardzo długo mówię o tym, że zwróć uwagę na to, jak lokujesz swoją energię, w co lokujesz swoją energię i to jest bardzo ważne.
Ponieważ my cały czas jesteśmy zawalani jakimiś informacjami, kolejnymi rzeczami, które należy robić, ćwiczyć, manifestować, że tak powiem, uprawiać. Tylko zastanówmy się, czy akurat to, w co idziemy, to jest, ta, to jest to miejsce, w które my chcemy lokować naszą energię, bo im więcej naszej energii lokujemy w, w daną, w daną rzecz, w dane miejsce, tym więcej ta rzecz energii od nas pobiera i tak właśnie jest świętem Halloween. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że w jakiś sposób przybliżyłam Wam to, co chciałam Wam przekazać. Wyjaśniłam, czym jest egregor i jakie działanie ma kolektyw. I zapraszam Was na kolejne nagranie już niebawem.